Dzień dobry, kochane dzieciaki, w ten piątkowy poranek. Witam Was bardzo serdecznie. I mam nadzieję, że będziecie ze mną teraz e, i posłuchacie tego, co Pan Bóg chce nam dzisiaj wszystkim razem powiedzieć. Mam dzisiaj dla Was fragment z pierwszego listu Piotra, z drugiego e, rozdziału, dziewiąty wiersz. Posłuchajcie. Jesteście wybranym plemieniem. Takie trzy wyrazy. Jesteście wybranym plemieniem. Chciałam Cię zapytać, czy czasami jest tak, że czujesz się niewidzialny, że inni Cię nie zauważają, że jesteś gdzieś na boku? A może czasami czujesz się nikim, że nic nie jesteś wart, że jeśli nie masz markowych ubrań, to, to już po prostu nie jesteś godzien rozmowy czy zauważenia? Jeśli tak jest, to chciałam Ci dziś powiedzieć, że Bóg Cię wybiera. Robi to bardzo świadomie, robi to z wielką miłością. Masz dla Niego wielką wartość i wielką cenę. Podobasz Mu się i On Cię dzisiaj wybiera. Jesteśmy Jego wybranym plemieniem. I kiedy przyjdą Ci takie myśli kolejny raz, to spróbuj popatrzeć na siebie tak, jak patrzy na Ciebie Bóg. Jako na tego wyjątkowego, jako na tego wybranego właśnie przez Niego. I słuchajcie, takie zadanie piątkowe. Usiądź i pomyśl, spróbuj popatrzeć na siebie tak, jak patrzy Bóg. Spróbuj wypisać to wszystko, co myślisz, że On widzi. I spróbuj potem tak patrzeć na Twoją rodzinę. Cudownego dnia, kochane dzieciaki. Ściskam Was ogromnie mocno. Z Panem Bogiem. Pa!